Michał Tuszyński, fan sportu. Słuchajcie, to jest tak, że ktoś mógł drapać się po głowę i zastanawiać się, co z main eventem gali Fame 19. No to myślę, że niektórzy sobie pomyśleli, że jeżeli jest jakaś dobra zmiana, to właśnie to jest dobra zmiana. Amadeusz Ferrari, witam cię serdecznie.
Siemanko, jestem obecny.
No i to tak było, że dzisiaj gdzieś ten cage ciągnął się, był, wchodzi Amadeusz Ferrari i są dymy i o to chodzi.
Inaczej, ja nie jestem fanem sztucznych dymów, więc jasno mówię. Zaszkodził mi w życiu, nie chcę się pieprzyć, jak coś chce zobaczyć, czego nie chcę wbiję na mojego Instagrama. Nie, to nie jest reklama, bo tam przyjdzie mi kurwa 50 osób, to nie jest żadna zmiana. O, słyszę właśnie tego śmiecia z farmazoniarzem. Kurwa, ja jestem farmazoniarzem. Dobra. Przecież to on na tym swoim kanale, kurwa, pomawiał ludzi. Pomówił w tym również mnie. To kto jest, kurwa, farmazonem? Śmieć jebany. Że zaraz się tam przejdę, zaraz mu zapierdolę w łeb. Kurwa, nie lubię go. Nie lubię go. W najgorszym momencie mojego życia właśnie pierdoli farmazon na swoim kanale. No i ja jestem zwolennikiem rodziny, jestem przyjacielem rodziny Murańskiej, wiem, co ta kurwa im wyrządziła.
Sprawa jest jasna, wiesz dlaczego Arek mówi, że gdzieś ta twoja teraz nienawiść do niego nie jest szczera, bo mówi, że od tamtej pory spotykaliście się w tak zwanym międzyczasie i gdzieś nie widział, nie czuł z twojej strony żadnej niechęci, gdzieś tam normalnie rozmawialiście, czy zbijaliście piątkę, czy jedliście razem posiłek, tak jak on dziś powiedział.
Inaczej jest, jeśli wchodzisz w miejsce, jak tutaj jest bar, tak? I jakiś tam barek i sobie pójdę i wezmę sobie stamtąd, nie wiem, Coca-Colę i ty sobie pójdziesz, wejdziesz Coca-Colę i ja będę siedział tu, ty będziesz siedział tam, to znaczy, że piliśmy razem, to on tak wie coś. Gdzie ja kurwa z nim jadłem? Ja z nim kurwa ani razu na żarcie się nie umówiłem. Faktycznie przebywaliśmy w miejscu, gdzie był catering. No to ja żarłem i on żarł. No to tak jakbyś wszedł na stołówkę, do restauracji i byśmy byli w tej samej restauracji, ja bym powiedział, że ja jadłem z tobą. No nie.
Gdyby wtedy Arek na przykład gdzieś spotykając cię powiedział: Amadeusz, przepraszam, przegięliśmy, nie powinniśmy, to zbyt poważne sprawy, to myślisz, że gdzieś to by się rozeszło po gościach?
Tam czas leczy rany. Ja już tam troszeczkę zapomniałem. Jakby nie jest to aż tak na dzisiaj intensywne jak kiedyś, ale no to, co jest z rodziną Murańskiej, jest bardzo intensywne, bardzo. Jeśli chodzi o z mojej strony, bo ja jestem... Słyszałem głos pana Jacka, widziałem go na żywo, słyszałem jego emocje i przesiąknąłem nimi i powiem ci szczerze, że nie życzę nikomu, ja rozumiem, że ludzie nie mają empatii, więc nie potrafią się postawić i wiem, że ta kurwa jeszcze po tej tragedii powiedziała, że to jest wszystko wina pana Jacka i za to po prostu życzę mu chuja w dupę.
Jak człowiek przychodzi na taki event jak ten dziś, to on planuje gdzieś wyprowadzić taki cios, czy to jest po prostu spontan?
Ale ja powiedziałem na głos.
Zobaczyłeś go?
Ja powiedziałem na głos, wszem i wobec. Jak do mnie podejdzie, to mu przypierdolę, żeby się nie spodziewał. I jeszcze, że co, mi przypierdolisz? No, a czego się spodziewałeś? Co ty myślisz, że ja rzucam słowa na wiatr? Ja nigdy, kurwa, nie rzucam. Jak te łby z internetu sobie prześledzą, bo mi zarzucają na przykład, o, nie wziąłeś dziewczyn z Goats do Dubaju. Po pierwsze, jedna mnie przeprosiła na story, bo nie mogła lecieć, bo miała operację, mnie przeprosiła. A druga, ja powiedziałem, że lecimy do Marbei. No i się to nie spodobało, więc mnie skrytykowała. No okej, ona była najmniej istotnym elementem w tej całej układance. No jeśli plany mi się zmieniły i z Dubaju była Marbella, to nie jest kurwa, nie wiem, jak z Gdańska Ciechocinek. To jest dalej fajne miejsce, tak? No ale spoko, spoko. No, ja rozumiem, że dla Polaków myślą, że Dubaj to są miliony. Prawda jest taka, że mieszkaliśmy w tej Marbelli, za tydzień willa kosztowała 42 tysiące złotych, a w Dubaju wycieczka kosztuje 5 tysięcy, jesteś kurwa w centrum, w hotelu, więc ludzie mają błędne wyobrażenie o Dubaju. Wiesz co chodzi? I te wszystkie Karyny robią sobie zdjęcia kurwa pod wieżami, przy fontannie tańczącej ale mam cudowne życie. No okej.
Tu muszę tylko dodać swoje trzy grosze, bo jak rok temu pojechałem na galę UFC do Abu Dhabi, to nikt mi nie wierzył, za jaki fajny hajs mogłem wyhaczyć pięciogwiazdkowy hotel w centrum miasta na cały tydzień. To w Polsce nie ma takiej szansy.
Dlatego mówię, że no nie ma tam jakiejś opcji o oszustwie, bo ja bym wolał naprawdę już kupić, masz, jedź sobie sama, masz, kup, weź nawet koleżankę, masz, obu wam kupię, tylko nie gadaj, nie głupot, a ludzie mi takie coś wyrzucają jak o, farma, tak jak z Dubajem, tak jak z Dubajem. Kurwa no. Przecież wiadomo, wtedy pojawiła się Nikola, ona nie miała paszportu, więc bez paszportu nie ma mowy o Dubaju i sprawa załatwiona, to lecimy tam, gdzie możemy, no. Tyle w tak w skrócie.
Wracamy do Arka, bo to nie są moje słowa i mój pomysł, ale wiele osób też mówiło, że Arek to jest na tyle sportowy człowiek we frikach, że te jego marzenia, a ma takie marzenie, żeby na przykład spuentować tę swoją frikową karierę, na przykład walką w KSW, mogłyby stać się rzeczywistością. Rozumiem, że jeżeli chodzi o tę płaszczyznę właśnie sportową, to Arek nie imponuje tobie na żadnej płaszczyźnie.
Arek jest beznadziejny, Arek jest kurwa chujem do szczania, jeśli chodzi o MMA. Przecież jego, kurwa, na tych jego... On jest tylko mega nasterydowanym gościem. Okej, nie patrzcie na jego nasterydowanego faceta, tylko nasterydowanego chłopca. Ma nóżki kurwa chudziutkie, że jak mu Tyburski kopa zapierdolił, to przecież on przez pół oktagonu przeleciał. On ma jakieś takie kości, on chodzi jak pizda, dosłownie. Te nóżki jakoś tak mu się zginają, ma zawsze tak ręce. No kurwa, jak... Inaczej, ja jestem tolerancyjny, więc jak po prostu ciepły gość na dużej dawce sterydów i to jest jego fenomen. Przecież on nawet ludziom żartego tyle gówna, że kurwa ludziom cykle rozpisywał i tak się na tym znał, że kurwa spierdolił sobie zdrowie i wylądował w szpitalu i prawie dętkę zaliczył. On jest...
On jest zwykłym kurwa lamusem. Zobaczycie, ja jestem genetycznie sprinterem. Jestem szybszy, silniejszy, przetrenuję sobie kurwa, mam równy miesiąc od dnia dzisiejszego. Miesiąc na takiego kurwa leszcza. Wy myślicie, że ja całą swoją karierę postawię na szali, żeby z nim przegrać? Grubo się mylicie, kurwa. Wy nie rozumiecie, że no ja od ilu gal? Od 4-5 gal mam telefon, czy chcę być w main evencie, więc ja go do niczego nie potrzebuję. Ja go biorę tylko i wyłącznie dlatego, że żywię go prawdziwie negatywnymi uczuciami. I tyle. I wiem, i sobie pomyślałem, że fajne, wezmę, bo to będzie szczere. A jak coś jest szczere, to jest takie naturalne.
O to chciałem ciebie zapytać, bo wiadomo, że jak ktoś bierze walkę za 5 dwunasta, jak to się mówi, to różnie to może być z tą dyspozycją. Pytanie pierwsze brzmi, czy miesiąc do walki to jest za 5 dwunasta? No i to oczywiście zawsze też ważne jest to, jak do tej pory się prowadziłeś i coś robiłeś.
Nie, na pewno. Nie ćwiczyłem do tej pory. Ale no kurwa, no słuchajcie, no ja w ciągu ostatnich tam około 4 lat przegrałem i to możecie zweryfikować, w MMA przegrałem jedną walkę z Łaszczykiem, a czy ją faktycznie przegrałem? Ja uważam, że nie. Uważam, że sędzia mi przerwał na 8 sekund przed końcem, jak wycierałem nim jak szmatę oktagon i szczerze ja go całego połamałem, ja go całego rozjebałem. On do dzisiaj nie może zdrowotnie wrócić do walk, bo jest cały kurwa rozjebany. No przecież jakby... Jak woźna mopem zapierdala, wiesz, na przerwie, to ja tak Łaszczykiem wycierałem oktagon, no i więc nic dziwnego, że jest cały tam, wiesz, popsuty, no. Jemu już zakończyłem karierę, czas zakończyć kolejną.
Chcę też cię zapytać jeszcze o jedną osobę, bo jak byłem jakiś czas temu na rozmowie u Kasjusza, rozmawialiśmy sobie generalnie o tej jego karierze, to on mówił, że po jego odejściu i rozstaniu z Fame'em, to gdzieś ci ludzie podjęli decyzję, żeby to właśnie z Amadeusza zrobić taką twarz organizacji i Kasjo powiedział, że chyba nie do końca im to wyszło. Chciałbyś to jakoś skomentować?
No ja z Kasjuszem będę walczył w ten weekend, walczył. Będę grał w pokera w ten weekend face to face. Co mogę powiedzieć? Kasjusz był fajną postacią, ciekawą postacią. Ja go lubiłem jako zawodnika, niekoniecznie jako człowieka, bo to miałem takie 50-50, taki rozłam. Trochę go lubiłem, trochę nie. Federacja nigdy nie chciała ze mnie zrobić gwiazdy, ustalmy sobie to. Ustalmy to jasno. No ale obejrzyj sobie poprzednią konferencję, a później wejdź sobie w komentarze i okazuje się, że no nie ma drugiego takiego. Ja wezmę hejt na klatę. A myślisz, że te kurwy wezmą hejt na klatę? Przecież oni mówią tylko to, co im się opłaca PR-owo, ale ja sram na tę współpracę, co oni robią i wciskają kurwa ludziom kit, jakieś Arek robi jakieś fake rozdania. Ja robię teraz legalne i nawet jego, ja teraz zrobię, pokażę Arkowi, jak się robi legalne, sprawdzone, a nie jakieś oszustwa, które oni robią. Rozumiesz? Oni kurwa to są żebraki internetowe. Oni cały czas wciskają każdą współpracę ludziom. Jak ja bym z fake konta napisał do Arka, czy mi jakieś gówno zareklamuje, to on by nawet nie sprawdzał. Dawaj kapuchę, reklamujemy, najwyżej później ja nie wiedziałem. Ja tego nie potrzebuję, rozumiesz? Bo ja zarabiam naprawdę Kolosalne pieniądze. Ja podpisałem, i to Fame potwierdzi, największy kontrakt w historii polskiego MMA. Nikt nie podpisał w historii polskiego MMA większego kontraktu, więc co? No i ja nie potrzebuję, ja jestem sobą i ja rozumiem, że niektórych to wkurwia i że na przykład ja nie przyjdę i nie zrobię pod publiczkę, wiesz co, Aruś, damy fajny sportowy pojedynek. Ty kurwo, po tym wszystkim, co zrobiłeś, ty liczysz na jakąkolwiek litość? Ja mam właśnie w głowie zero litości za to, co ci wyrządzili. Jeśli wy jesteście tacy, że wybaczycie komuś, kto was kopał na dnie, to wam współczuję, bo jesteście słabi. Mnie kopał i teraz zobaczymy, czy będzie miał okazję mnie kopać. Nie. Ja będę skakał po jego głowie. Tak w skrócie.
Dziękuję bardzo tobie za tę rozmowę, bo wszyscy chyba się zgodzą, że od razu po tym ogłoszeniu karta walk tej gali nabiera rumieńców. Dzięki bardzo za rozmowę. Jeszcze raz.